Ho, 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 witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Przygód Zwiadowcy. Nie wiem, co ten grzybek się tak długo ładuje. Chyba trzeba to odświeżyć, bo się chyba... No, ja tu włączyłem z nadzieją, a tu mi jakieś... No nic. Akurat jak włączyłem nagrywanie, to akurat coś się tutaj widzę z netem. Co mi neta rozłączyło, no? No, już jest git. Ładuj się, bo tu już... Przecież widzowie nie będą tego oglądać, no. No jest ten net czy nie? Przecież się palą lampki na modemie. No jest net, no. Coś się po prostu chwilowo tutaj, chwilowa, że tak powiem. Yy, wbijam na W dwanaście. Chwilowa tutaj. Chwilowa. Yy, dysfunkcja tak zwana. Dobra, niech sobie będzie. Ja to dzisiaj dużo nie grałem. Dlatego bierę jakąś misję od razu. A, bo chwila, najpierw może zrobię jakieś lochy. Poczta tutaj też pewnie obfituje w wiadomości. No trochę jest tych wiadomości. Zgłoszę się do ataku. Uuuu. Uuu. Ajajaj, niedobrze, niedobrze. Bardzo źle. A klaser, klaser poprawił chociaż, czy nie? Jak poprawił o jeden procent klaser, to dam mu jeszcze jeden dzień. No jaki błąd komunikacji? No palą się przecież te lampki. Kurczę, co jest? Coś się zacięło z tym netem. Zaraz do was wracam. No, zresetowałem, powinno być teraz już dobrze. Ten modem czasem trzeba zresetować, bo on się czasem... To jakaś wie, takie zwierzki po prostu czasem łapie, no trzeba to jakby... Widzicie, nie jest to nic poważnego, bo to działa, ale... Poprawił klaser czy nie poprawił? <laughs> No nie poprawił. No bardzo mi przykro. Bardzo mi przykro. No ale to już była nie, było, to już było, było cię, ciężki grzech, to już była. Nieaktywność to jest bardzo ciężki grzech. To jest taki ciężki grzech, że w matema-, znaczy, yy, w piekle to, to już za to matematykę się rozwiązuje. Albo, albo niemie-, niemiecki jego się uczy w piekle za to, jakie grzechy już. Albo, albo fizykę jeszcze może. Tak, to jest bardzo niedobre. Bardzo złe. Bardzo złe. Na święta moglibyście mi zrobić prezent i chociaż być aktywni. A wy karwa kawka mi takie robicie tutaj przypały. No i co ja teraz? Widzowie oglądają i się śmieją, że, że nieaktywni, że, że nieaktywna gildia. Ja mówię, no jak nieaktywna, ty hejterze jeden z drugim, jak, jak bardzo aktywna. A on mi mówi, ta, to zobaczymy, na następnym odcinku pewnie będziesz wywalał. No i o, i, no i, no i tak jest właśnie. Tutaj jeden wystarczy w sumie, to, to tam dwudziesty dziewiąty poziom fortyfikacji to... Jak to mawiał Eminem, I'm not afraid. Tak mawiał. Everybody come take my hand. O, tak było dalej. Jakby ktoś nie wiedział, to...
To już wie. No tutaj to... Nie wiem, czy ta obrona jest taka słaba. No dam dwóch asekuracyjnie, ale... No taka, no dobrze, że dałem dwóch. Znaczy, chciałem dać więcej, ale... Dobrze, że dałem dwóch. Bo ja mogłem dać jednego, ale czułem coś. Coś mi śmierdziało tutaj, że tak powiem. Bierz ten kamień, gościu. Tu już byłem, dzisiaj byłem. Kurczę, nie no, nie śmiejcie się, no. No bo ja wiem, że to jest d-, drugi poziom, ale ja, ja nie mogę lotnąć. Właśnie, zmurszały las. Jest czy nie? Dzisiaj muszę to lotnąć, bo już naprawdę zapomnę o tym. Grindujemy, wszystkie te daję, żeby to lotnąć. Zmurszały las. No może trzyminutowe misje zostawię, nie ma. No to siódemka. Muszę to lotnąć po prostu, no bo... A, nie ma znowu tego. Bo ja, ja, za, ja będę zapominał o tym. Miasta Teges? Nie, nie, nie. Nic z tego. Dobra. Ach. Klepsydry pójdą wszystkie chyba dzisiaj. Pustynia przesłoneczna, tak? Dobra, trójka niech idzie. To jest pustynia przesłoneczna. Ej, co ja pierdzielę? Zmurszały las, to jest pustynia przesłoneczna chyba. Tak mi się wkręciła. No i ja nie mam teraz szans, no muszę podłożyć najgorszych, bo... Dobra. Może tą dzynkę nawet będę rozwijał, ale... Ja... No ta żeluza była spoko w miarę, ona sobie radziła, więc nie mam nic do niej. Rozwijam sobie tutaj staty trochę. Jakiegoś wytrzyma też dam prowizorycznie. Ale oczywiście przodującą statyką, statystyką, statyką będzie zręczność. Brakuje mi miksturek. No ale i tak by mnie nie było stać na miksturki, także okej. Co wy tutaj piszecie? Aztek napisał, ho ho ho, miałem pierwszy w gildii jedenastą salę rycerską, a teraz mam pierwszy dwunastą, ale easy. No to bardzo dobrze. Widać, dobrze, dobrze umiesz rozwijać się, że tak powiem, gi-, y, y, salę rycerską, bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy też, że sporo z was już ma setny poziom. Bardzo fajnie. Mm, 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 mm. Lajmon. Na razie opuszczam gildię, wrócę po świętach. No dobra, niech ci będzie. X D I trzy I D X siedem dwa X. Pozdrowisz na odcinku. I to jest ten. Y. O, ja wiem, co to jest. Przez to się określa strumień. Tylko nie wiem, jaka to jest literka. Ale wy mnie tym greckim <laughs> alfabetem męczycie w, ko-, y, w tych wiadomościach. To jest... To nie jest gamma, to nie jest delta, nie jest to też alfa, beta też nie. Omega też to nie jest. Delta... Epsilon to też nie jest.
Aj, muszę się sposiłkować. O, mi- akurat miała miejsce bitwa gildii. No to obejrzymy sobie. Albo nie, najpierw ja się sposiłkuję tym, co to jest. To się, przez to się określa strumień tą literką. To, to akurat wiem z fizyki. Strumień... No nie wiem, fizyka na przykład. Tylko jaka to jest literka? Strumień indukcji magnetycznej. No, to jest ta literka właśnie. To jest chyba to właśnie. Oj, nie tutaj. Albo inaczej, grecki alfabet wpiszę. Już na, następnym razem się nauczę i będę gotowy. To jest, moi drodzy... Fi. Nie. To nie jest fi. Czy fi? Chyba fi. Epsilon, chi, fi. No jest to takie fi, bym powiedział. Zaraz obejrzę. Nie zacinać mi się. O. Jakieś K O złapał dzisiaj ten komputer. Czasem, czasem tak marzę. Strona działa. No dobra. Wtyczka flash padła. Czasem łapie takie dziwne właśnie. Yy, no nie wiem, dobra. Kappa, jota, kappa. <laughs> Kap, kappa jest dobra. Kappa. To się czyta kapa chyba, a nie kappa. Bo kappa to jest takie lamerskie trochę. To się czyta kapa. A kappa to się czyta tak bekowo w sumie. No nie, co za K O złapał ten komputer dzisiaj. Coś mu nie idzie. Ład-, ładuj się, gościu. Czasem właśnie łapie takie dziwne. No zobaczcie, co się dzieje, nie? Jakie, jakie, jak mi dzisiaj nie współpracuje, ewidentnie. Nie, ewidentnie. O, jest murszały las, no to easy. Piknik, karwa, kawka. No i tak. No i levelujemy, levelujemy. Bardzo dobrze. O, nice. Very nice. Dobra, obejrzymy sobie bitwę gildii. A, pana pozdrowiłem. To jest chyba, nie wiem, to jest chyba ta... To, to fich, nie, to, to tam było? No widzieliście, nie wiem, co to jest. Jak wiecie, co napiszę, co to jest, nie wiem. Piotrek Kmiecik Z R T napisał. Dzięki za dodanie, jak będzie odcinek, pozdrów. Chwila. A co on robi w gildii? Przecież go nie dodawałem. Coś mi się tu nie podoba. Coś mi się tu nie podoba, ja go nie dodawałem. A niech sobie będzie. Akurat i tak potrzebowaliśmy członków, a spełnia, spełnia wymagania, więc okej. Pawcik napisał. Siema, można do gildii. sześć siedem Mag, mam pytanie. Grasz, grasz Margonem? Jak tak, to jaki świat i level? Może jakaś seria z Margo? No gram w Margonem, tak. Yy, Gram w Margonem na Telavelu. Yy, chcesz zobaczyć moje level? No mam nawet tutaj w zakładkach, mogę ci pokazać. Yy, jak bardzo chcesz. To dla, dla, dla wszystkich, którzy są tutaj za Margonem tutaj trochę za, zainteresowani. Na chwilę wezmę full screena tutaj dla ciebie. Yy, tutaj masz moje postacie. Tutaj zobacz sobie. Znaczy wszyscy, którzy są zainteresowani, możecie zobaczyć. Tu są z Telavela, tu są z Huteny, jest mag i z Zorzy też są. Wojem chciałem wbić setny, żeby było tak fajnie, ale nie udało mi się. Znaczy, bo jak dużo grałem w Margonem, jak gdzieś wyjeżdżałem i na przykład wyjeżdżałem do babci i na przykład tam nie, nie miałem ani... Nie działał mi żaden LOL, żaden, y, żaden Hearthstone, czy tam C S G O, różne takie gie-, gierek też żadnych nie miałem, no to grałem właśnie sobie w przeglądarce w Margonem i no i jak widzicie, nawet sporo osiągnąłem. To są moje postacie. Profil każdy może zobaczyć, nie będę pokazywał, bo to jest moja osobista tutaj taka śmieszna. Każdy może wejść, zobaczyć, zapraszam. No, mogę wam pokazać tak postać pokrótce. Tak na szybciorze, że tak powiem. O, tak wyglądam. Na Telavelu taki sobie outfitik obrałem. No i tyle, no. Nic szczególnego. Nic szczególnego. Nie będę tutaj się rozgrywał, bo to nie jest Margonem, tylko Shakes and Fidget. Ale tak pokazałem wam, bo dużo też zapytań dostaję o, tam o Margonem, także tak, tak to wygląda. O, kalendarz adwentowy nawet jest. A dzisiaj chyba szósty. Nie, to siódmy. Nie, ósmy? Może. No ósmy jest. O, buff jakiś. Karp! <laughs> Karp z wanny. To jest zajebiste. Słabe. Mam lepsze te buffy trochę. Karp! Ej, no zniszcz to może. Nie mogę tego zniszczyć? Nieśmiertelne. Świąteczny karp jest nieśmiertelny. Dobra. Logout. Dobra, ja wracam już do ten. Y, wracam do normalnego, normalnej tutaj, normalnego rozmiaru, bo pewnie widzicie nawet ten pasek od Bandicama, a tak to nie będziecie go widzieli. Dobra, już jest normalny rozmiar. Może jakaś seria z Margo. No nie wiem, raczej powiem ci, że na to Mar-, w to Margonem to yy, kiedyś grałem, teraz trochę mi się nie chce, a poza tym nie mam nawet czasu, bo to jest dużo, jednak to jest czasochłonne. No ale nie mówię nie, no jakbyście bardzo na, na, nalegali to. Krycha jeden, dwa, trzy, cztery, pięć napisał, mogę do gildii. A i ten Pawcik chciał do gildii, fuck. <coughs> Jaki on miał nick? Chwila. Mogę, do... Krychę też dodam, bo akurat mogę. A, jaki on miał nick? Muszę zrobić chyba cięcie i zerknąć. No tak, muszę zrobić. Dobra, on miał po prostu Pawcik, zerknąłem sobie.
O! No i zap. Bardzo okej. Dobra, ja sobie tu, o, odblokowałem sobie strumień lawy i toksyczne drzewo w końcu. Pokonałem już dwóch. I teraz powinienem chyba pokonać tego, tak mi się wydaje. Ale on jest dosyć mocny. Ma setny level, jakby nie patrzeć, także to nie jest takie hop siup, cztery baby, osiem dup. Tylko to jest dosyć ciężkie. No, może nie. Nie ko-, no, idzie, no, tak. No, idzie w miarę dobrze. Nie, no, myślę, że ugram go lajtowo. E, no ugrywam go. O nie! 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 Aj, aj, aj. A nie myślisz chyba, że się poddam, co? Dawaj go! Ale fa-, fajne tło, fajne, podoba mi się. Aż zrobię screena chyba. Fajne, fajne, fajne to tło jest takie z ołtarzem tu. No, no traf coś! Oj, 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 ale mnie zbił. Chwila, czy ja właśnie nie straciłem grzybka? A, no straciłem. Do bólu będę. Nie, no uda się na pewno, no przecież ja mu biję nawet więcej niż on mnie, no to... No ale ma dwa razy więcej H P, co prawda. No ale, ale, ale. Ale, ale, Aleksandra, że tak powiem. No dawaj, dawaj, no traf, dobrze. I musisz go D P S-ować. Do, nie, nie, no D P S-uj, dobrze. Da, aj, no trafiaj. I cia, o tak. I jeszcze raz. Mm. Ach, jeszcze kryt i koniec. Jeszcze jest kryt i koniec. No nie. To zawsze jest tak blisko. Jeszcze kryt i byłby koniec. No. O tak. Krytuj go. Krytuj go. Dawaj, dawaj. Dobrze. To jest bardzo łatwe do ugrania. Walka zwiadowców polega na szczęściu w głównej mierze, zauważyłem, także. Znaczy, na, na, nie, na tym, nie tylko na tym szczęściu, tylko na tym po prostu kto zrobi więcej uników. Do, no, no, no wy, nie no, to już trzeba wygrać, to trzeba wygrać. Yeah! Very nice! I jeszcze osiem dwa i klaser się podniósł. Bardzo dobrze, bardzo jestem zadowolony. Teraz na P V P jeszcze jakiegoś cieniasa trzeba, że tak powiem, przycisnąć. Cieniasem będzie, yy, ktoś, kto ma jakiś halloweenowy artefakt, którego ja nie mam w klaserze, a na pewno ktoś taki się znajdzie. Yy, halloweenowy, świąteczny. Damian S. Niestety, bardzo mi przykro. O, jeden. No to pewnie te, te on miał te, chyba tę czapkę taką świąteczną, mikołajową. A, i tu muszę zmienić, bo tu mam trzeciego, a tu mam siódmego chyba. No. Pokażę, pokażę wam tę bitwę gildii.
Hutter die Flammen, frajerzy. Niemieccy, hitlerowcy. Pamiętajcie, Hitler kaput. E, widzę, wszyscy nieaktywni. Co to, co to za słaba, nieaktywna gildia? No. Uuu, uuu. Ktoś tam chyba na Allegro tych członków kupił sobie. Bo są coś tacy nieaktywni trochę. Nie to co moi oczywiście, no moi są aktywni, no jak, jak, jak nie są, jak są, no co tutaj. I bum, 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 i bum. O, pierwszy aktywny gracz. No drugi. Dobra, dobra, nie popisywać się tutaj, bo mag-, magowie was tutaj zaraz wyjaśnią, no. No, zaczyna się ta aktywniejsza część gildii, widać. O, jednak nie. Jak mi przykro. Jak mi przykro. Uuu, Nida. Ultra Cruncher. Ale dostał kryta. Bardzo dobrze. Altair tutaj znowu walczy. A niestety. O, Google Maps tutaj, no po, a właśnie, pozdrawiam wszystkich nowych członków. Bardzo, bardzo jestem zadowolony, że wszyscy jakby, który, którzy wygrali konkurs... Yy... O, pa, patrzcie go, patrzcie go! Patrzcie, jak go pociśnie. Patrzcie, jak go pociśnie. Jep. I teraz finisher. Finish him! Psz, <laughs> Patrzcie teraz, patrzcie teraz, co będzie. Patrzcie, co się dzieje, patrzcie, co się dzieje. Finish him! <laughs> Ale kryty. Znaczy... De-, dewast-, zdewastowani, że tak powiem. Ten taki nawet chciał się upodobnić do mnie, ale mu trochę nie wyszło. No i po-, pozdrawiam wszystkich, którzy dołączyli, bo fajnie, że wszyscy, którzy wygrali, dołączyli, jakby bardzo mnie to cieszy i bardzo ich pozdrawiam. A raz ich tu. O, jak mi przykro, macie sto, sto pięćdziesiątego. Ale dostaję w pierdziel. Chwila. Kto atakował na tę gildię? Która ma dwóch sto pięćdziesiątych. Podczas gdy nie mamy ża-, my nie mamy żadnego. No dobra. Nie wiem, nie wiem. Dobra, uda się chyba. Ej no. Kto atakował na taką gildię? Karwasz twarz, trzymajcie kciuki. Chociaż w sumie to było napisane, czy się uda pewnie, czy nie. Ale ja nie, nie zwróciłem uwagi. No, no, da, da, uda się, uda się, uda się. Ale epic win. Nie no, to, to był epic win. To był epic win. pięćdziesiąt ka doświadczenia, o ja, pi-, ja pierdziu. To był, to był dobry win. Ale by, jakby oni się wszyscy zgłosili, że to było bardzo ryzykowne. Nie wiem, kto to zaatakował, ale to naprawdę było ryzykowne.
I jeszcze wam... A, to zaraz wam... Pan Ciecia napisał. Jak będzie konkurs, a nie. Przeczytaj dobrze, a po drugie chodziło mi o konkurs na, o żartach, ja proponuję, jaką lubisz najbardziej markę samochodu. Nie wiem, o co chodzi, ale na pytanie odpowiem, że chyba, tak jak już kiedyś tam wam pokazywałem, moim ulubionym... Znaczy, pytasz o markę samochodu, to będzie to chyba... Yy, póki co jest to Aston Martin i na razie nic go nie przebija. Ale nie, nie jest... Ja mam takie dni na przykład, że raz mnie na przykład jara... O nie, YouTube. YouTube też mnie jara, ale... Raz mnie jara na przykład taki Aston Martin. O właśnie taki, o ten Aston Martin bardzo mi się podoba. No już wy wiecie, bo ja wam pokazywałem. O, D B dziewięć mi się bardzo podoba. Y, taki, o, on jest taki piękny jest, o. O, taki, ale jakbym takim po-, podjechał i tablicę sobie jeszcze Kajubi zrobił, nie? To jakbyście na, jak na ulicy kiedyś zobaczycie takiego z tablicą Kajubi, to będę to ja na pewno. To możecie nawet sobie selfiaka, jakbyście chcieli, to, mo-, to możecie. Albo na przykład, co mi się jeszcze podoba? Podoba mi się jeszcze ten Mustang, mi się bardzo podoba też. Shelby G T pięćset też jest bardzo fajny. Czerwony mi się marzy taki. Tego chyba akurat nie ma. O, taki tylko. O, ta, taki mi się podoba. Ale on tak na drugim miejscu jakbym miał wybierać. O, też jest bardzo fajny. O, nie, ten nowy mi się... To jest chyba ten nowszy. Ten stary mi się podoba. Ten nowszy, ten nowszy mi się tak bardzo... Chociaż ten też jest spoko. Ale ten... U, ten nawet ładny. U, ten to... Ten bardzo ładny. Coś fantastycznego. O, ten mi... To jest chyba ten klasyczny. Nie, to nie jest klasyczny też. No, ale też jest fajny. One są bardzo po-, nie, nie jestem w stanie za bardzo ich rozróżnić, bo nie jestem też specem, ale one są bardzo podobne. O, ten mi się na przykład nie podoba. Ten mi się nie podoba. To jest inny. Y, to jest ten naj-, to jest ten nowszy. A to jest ten klasyczny chyba. Nie, to nie jest ten klasyczny. Zaraz znajdę wam klasycznego. To jest właśnie ten jeden z tych nowszych. On mi się nie podoba. Te światła ma inne. Podoba mi się ten taki z tymi klasycznymi światłami. To chyba jest ten. Zaraz znajdę. O, Ford G T też mi się nawet... Ale Ford G T to jest tam jakby... O, z tymi światłami mi się nie podoba, ale na przykład podoba mi się... Yy, ten klasyczny. O, tu jest ten klasyczny. Ten mi się podoba. One, oni się... O, ten też mi się na przykład nie podoba. One się minimalnie tam różnią, ale jednak, no. Tak jak pytałeś, to tak odpowiem, no. Dobra, przechodzimy dalej. Altair napisał. Ziomuś, dzięki za zapro, trzeci raz mówisz źle mój nick. No jak źle? Przecież to jest Alter się czyta, no jak się czyta? Wiesz co? <laughs> Zaraz zobaczymy. Ja cię zaraz wyjaśnię. Wpiszę to w Google, w Google tłumaczu i zobaczymy, jak przeczyta to Google tłumacz. Jak przeczyta to inaczej niż ja to mówię, to masz wjazd na chatę. Angielski, Alter. A nie. I zobaczymy.
Alter.
No i co? No i co? A nie, bo to chwila, to na odwrót musi być chyba.
Altair.
No i, no i pięknie, no. No i no, no ja wiedziałem, to to taty niby specjalista jesteś zaraz tam. Dobra, zaraz tutaj misję weźmiemy. Jeszcze wam pokażę bitwę gildii też zaraz. Krycha jeden dwa cztery pięć napisał, mogę do gildii. Dałem zapka chyba, dałem, no to dobrze. Martin sześć dziewięć napisał. Pozdrów na odcinku, no pozdrawiam, pozdrawiam. Jak porozumiewają się chemicy? O Boże, nienawidzę na naukowych żartów, one są po prostu tak nieśmieszne. Zaraz wam coś puszczę, zaraz wam coś puszczę a propos nieśmiesznych żartów. Dają sobie cynk. <laughs> To jest jeszcze nawet nie takie złe, ale zaraz wam coś pokażę. Bo przypomniał mi się taki filmik, a propos. Yy, no. Yy, to był filmik, yy, jak... Kurczę, że był taki gościu w jakimś programie i on, i on opowiedział suchy kawał i zepsuł coś tam. Yy, jak zepsuć, chyba to było atmosferę. Nie wiem. Je, to było chyba w jeden z dziesięciu. Taki jakiś kujon był. No. Jeden z dziesięciu kawał. To był taki gość, który... O, dowcip o fizykach. To jest to, to jest to. To jest to.
Ale widzę, widzę taki
Pos- o, ile viewsów, bardzo dużo. Posłuchajcie sobie tego. To jest tak słabe.
jakiś smutek na panów twarzach. Co zrobić, żeby panów rozweselić?
Mogę żart opowiedzieć.
To słuchamy.
Tacy ludzie <laughs> są najgorsi. Oni są po prostu najgorsi. Tacy ludzie. Oni po prostu tak... Naj... Wyobraźcie sobie takiego ziomka na imprezie. No, pos- posłuchajcie sobie. Przy... Taki, wiecie, że tacy, takie kujony, które po prostu takie nieśmieszne żarty opowiadają, jeszcze naukowe i to tak w towarzystwie, to jest po prostu najgorsze, nie róbcie tak.
Otóż w niebie spotkało się trzech fizyków. Einstein, Newton i Pascal i postanowili zabawić się w chowanego. Pascal schował się za chmurką, a Newton narysował na ziemi kwadrat o wymiarach metr na metr i stanął po środku. Zaczął szukać Einstein. Od razu zauważył oczywiście Newtona i krzyczy: ha, Newton, znalazłem cię. A Newton na to mówi: a wcale, że nie, bo ja jestem jeden Newton na metr kwadratowy, czyli Pascal.
Panie Stanisławie,
Ech.
Półtora, lit-, półtora litra musiałem wypić wody. Półtora litra. I nadal mnie jeszcze suszy. Yy, ha, masz hasło... O, no to ni-, niestety już zobaczyliście. Ta on tutaj nie chciał grać. Jak ktoś chce to konto, to tu macie pasy. Tam nie wiem, dał mi pasy. Zapomniałem usunąć wiadomości, sorry. I ostatnia wiadomość od Grabas Games. Oceń ex. Oceń, czy dobrze gram. Mam ocenić twoją ex? No to pokaż mi jej zdjęcie. Gościu. Oceń, czy dobrze gram. No, dobrze grasz, chyba. Dobrze. Jak do mnie napisałeś i jesteś moim widzem, to znaczy, że dobrze grasz. I na koniec, na, na tutaj poprawienie nastroju, wyprawa do, na, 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 na te, do burdelu, burdello, pokaz walkę. Oglądajcie sobie. No net nie zawodź, dobre. Tutaj wszystkim dziękuję za wzięcie udziału. Nawet Rogal jeszcze wziął udział, był jeszcze wtedy aktywny. Był jeszcze wtedy aktywny. No. No, ci początkowi to tam mięso armatnie tak zwane. Zaraz tutaj cieniasy, że tak powiem. Mm, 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 mm. Jeszcze nie widzę bossa. Jeszcze trochę ich trzeba... O, ale już ta obstawa nawet ich trochę ciśnie. Obstawa... O, jest! Alfons Biggie. On nie był Bugi kiedyś przypadkiem? Bigi, nie, Bigi to się czyta, nie Bigi. Co ja też pierdzielę tutaj. Pimp my right. Pimp my right. W ogóle tak sobie pomyślałem, że na każdym... Znaczy czasem postaram się wam jakiś taki zarzucić żartobliwy, żartobliwy ten, jakiś filmik, czy jakiś gif, czy jakiś, jakiegoś mema, tak na, jako taki, jaki taki dodatek do tych odcinków, na przykład taki właśnie odcinkowy śmieszek, ale myślę, że, że pan z jeden z dziesięciu zrobił to już na, na dzisiaj wystarczająco, także śmieszków nie będzie dzisiaj. Ju-, już. A takie czasem śmieszki, które na przykład tam na, znajdę gdzieś w internecie, to mogę wam zarzucić. To myślę będzie takie w miarę śmieszne. I to naprawdę takie śmieszne. Także czasem będę zarzucał takimi śmieszkami, ale myślę, że dzisiaj popełniłem wystarczający grzech. Yy, także, także to, to powinno wam wystarczyć na dzisiaj. Adwokat diabła tutaj dużo H P ma, bo to już wojo... O, na tysiąc H P się utrzymał. No, oni tu już, kurczę, nawet dobrzy są. O, ja go chyba wyczyszczę. A, brakło tego jednego hita mojego. No, gremlin tutaj jeszcze. No, już ledwo obstawę czyścimy, niedobrze. To już się zaczyna dosyć takie niepokojące.
No ale oni są z kolei też już coraz mocniejsi, nie? Oni są już z kolei co, coraz mocniejsi. No jest, no i patrzcie. Tutaj taki fifty cent. Tu jest taka jedna szatynka, tu jest ruda szalona. Mają ładne oczy bardzo tutaj takie, o, te tu, takie, ta ma niebieskie, a to też ma chyba niebieskie. O, o te, te, ten ma tutaj, o, erekcję tak zwaną. Ale to nieistotne. Mm, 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 mm. Zaraz tu ich wyjaśnimy, że tak powiem. Niech idą skąd, niech wracają skąd przyszli. No, dawać ich, dawać ich. Dobre. No. To to jest mag w ogóle? Dziwne. Jakoś tak mało bije. I tym mieczem to tak niepokojąco wygląda. Tak by wychodziło, że to jest mag. No, Z D P S-ujemy go, to raczej nie ulega wątpliwości. O, tu magowie go będą wyjaśniali bardzo ładnie. O, czyli Limon już zakończy. To nieźle. No, Limon mu bije sporo. Uuu. No, poszło, poszło. Nice, very nice. Już mamy te bonusy nawet duże. Kurde, czterdziesty czwarty poziom trenera, już bardzo dużo. Bardzo się tu, bardzo tymi lochami tutaj podnieśliśmy te statystyki. Fajnie, fajnie, bardzo się cieszę. Dobra, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. I do... A, ale mnie coś strzyka w krzyżu. O, reumatyzm. Dobra, ja muszę... Muszę ten... sobie tutaj odpocząć. Dzięki za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki, tak jak już wcześniej. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia.